Dzień dobry, znajdujemy się w Łomży na Starym Rynku w restauracji Tibinka. Restauracja staropolska i kresowa kuchnia. Z nami jest pani Regina. Dzień dobry, pani Regino.
Dzień dobry. Nazywam się Regina Cichocka. Urodziłam się w 1926 roku. Zaczęłam 98 rok.
Pani Regino, przeżyła pani prawie 100 lat. Łomża w tym czasie zmieniła się na pewno nie do poznania. Proszę mi powiedzieć, jak bardzo, bo pani widziała te wszystkie zmiany, jak te zmiany wpłynęły według pani na Łomżę, na to, jak wygląda, na to, jak się prezentuje?
Łomża była bardzo zniszczona, cała. Tu wszystko wokoło to było wszystko w gruzach, spalone, wszystko zniszczone. Tu było getto koło mojego bloku żydowskie. Tam wszystkich Żydów spędzili do tego getta, spalili. Także teraz to jest pierw, a teraz to jest duża zmiana. Hala targowa to była zawsze wtorki, piątki. Przyjeżdżali rolnicy, sprzedawali mięso. Obecnie jest hala kultury, ale tu się nic nie dzieje, bardzo rzadko coś tam, takie jakiś koncert jest. Także mało, mamy mało rozrywek, mało.
Rozumiem. Pani jako emerytka ma dużo czasu, spędza go pani na świeżym powietrzu, nie siedzi pani przed telewizorem w kapciach, obserwuje pani Łomżę, mieszkańców Łomży. Według pani Łomża zmieniła się pozytywnie, negatywnie w ostatnich latach? Są jakieś zmiany? Wiadomo, ciągle coś się dzieje, ale te zmiany według pani są na plus czy na minus?
Łomża zmieniła się dużo, bardzo dużo się zmieniła. Na przykład tu jest takie po prostu stare miasto. Na południu jest tam przepięknie. Tam są nowe osiedla, no, dużo drzew, dużo zieleni. Także jest stara Łomża i nowa Łomża.
Pani często też, z tego co widziałem, również i ja osobiście, często uczestniczy w różnych uroczystościach, w różnych imprezach organizowanych, czy to przez miasto, czy to przez jakieś prywatne osoby. No, zdaniem wielu ludzi jest pani taką ozdobą niektórych wydarzeń, na przykład Dni Łomży czy jakieś koncerty.
Ja na przykład ja to jestem, lubię śpiewać, lubię tańczyć, a ludziom się to nie podoba. Jak ja coś zaśpiewam, mam ulubioną swoją piosenkę, to zaraz mówię, że ja głupia, stara, głupia baba. Jeden lubi, <laughs> drugi nie lubi, a ja to kocham rozrywki, kocham koncerty, w ogóle no, lubię to wszystko. A drudzy to nie, drudzy jakby usiądzie i siedzi, przesiedzi cały dzień.
I nic nie robi. A właśnie, a ta piosenka, co to za piosenka?
Ta piosenka Pod polskim niebem.
A zna pani słowa, pamięta pani? Może zaśpiewać?
Chociaż jedną zwrotkę.
Pod polskim niebem w cichym polu wyrosły ojczyste kwiaty, w ich zapachu urodzie jest Polska. Pod polskim niebem w cichym polu wyrosły ojczyste kwiaty, w ich zapachu urodzie jest Polska. Był już nie jeden las, wiele przeszliśmy rzek, lecz najpiękniejsze są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Lecz najpiękniejsze są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Laram, tarara, raram, lara, lara, la, lara, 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 la, laram, lara, lara, la, ra, ha, ha.
Stary rynek w Łomży bardzo się zmienił. Również ja z perspektywy swojego krótkiego życia też to obserwowałem.
O tak, przed wojną to był rynek targowy. Tu rynek był cały w bruku. Tu przyjeżdżały furmanki z końmi. Tu sprzedawali krowy, sprzedawali świnie, cielęta. Także to było wszystko targowisko. Stary rynek w koło.
Dużo się działo na rynku.
Tak, tak, dużo tego. Tu wszystko, że się kupowało. Hala była targowa. To w koło tu były sklepy, ale wszystko, przeważnie sklepy były żydowskie.
Z perspektywy czasu, jak pani tutaj patrzy na Łomżę, niektóre rzeczy pojawiły się nowe budynki, nowe miejsca, niektóre zniknęły w ogóle w zapomnieniu, niektóre są tylko w pani w pamięci.
Tak, miejsca zmieniły się bardzo. Na przykład tu za mną były takie puste osiedla, są pobudowane. Na południu mieszka mój syn, tam jest przepięknie. Tam jest w ogóle nowa, odmienna Łomża.
Jesteśmy tutaj w restauracji Kibinka. Miejsce w bardzo ciekawym położeniu. Czy pamięta pani, co było tutaj pod filarami w tym miejscu 50 lat temu, 30 lat temu?
Wojna to nie było tych filarów.
Nie było. To teraz tylko teraz właśnie te prywatne budynki są i porobili te stoiska różne, ale mało ludzi przychodzi.
Cofnijmy się trochę pamięcią do lat dzieciństwa, do lat szkoły. Proszę sobie przypomnieć, jak to było, jak pani była w szkole. Może zna pani jakąś ciekawą historię ze szkoły, może pamięta pani nauczyciela.
Do szkoły chodziłam, tu blisko się mieszkałam. To była szkoła numer 6, podstawowa. Była bardzo dobra szkoła. Miałam bardzo dobrą wychowawczynię. Kochała dzieci. Natomiast koleżanka moja chodziła do drugiej szkoły. Tam była taka nauczycielka, że po prostu biła dzieci. I dzieci się nie skarżyły w domu, ale pewnego razu nauczyciel tak pobił jedną dziewczynkę, że ze szkoły pogotowie zabrało do szpitala. Także to była wielka tragedia w Łomży u nas w tej szkole.
Jak to się skończyło? Jak to się skończyło?
No i skończyło się tym, że dostał jakiś areszt, był zamknięty, ale kiedy wyszedł, to nie wiem. Także po prostu do tej szkoły dzieci bały się chodzić. Ale ja to miałam szkołę bardzo dobrą, bliziutko, bardzo dobrą. Wychowawczyni nasza była bardzo kochana. Nazywała się Nowakowska. Także skończyłam tu 7. klasę i od razu jak 7. klasę skończyłam ze świadectwem bardzo dobrym, wracałam do domu, a już samochód stał, już Sowieci czekali i wywieźli już zaraz nas do Rosji. Wieźli przez Sybir do Kazachstanu.
Jak długo trwa taka podróż?
Taka podróż, proszę pana, trwała 2,5 miesiąca.
To bardzo długo.
Bardzo dużo, długo. I jak przyjechaliśmy do Kazachstanu, tam nas na tory wyrzucili i sobie róbcie, co chcecie. I byliśmy tacy po prostu jakby psa wyrzucił z budy, tak samo i myśmy byli. Była tragedia była, głód, nędza. I tylko czekaliśmy, czy kiedykolwiek jeszcze się weźmie to kromkę chleba do ręki. Ale Anders, generał Anders jechał przez Rosję z wojskiem I zobaczył nas, takich płaczących dzieci na dworcu. A na dworze to dlatego chodziliśmy, zbieraliśmy kawałki węgla, żeby palić. Trawo się paliło, a jeść to jedliśmy susły, takie szczury stepowe. To jeszcze jak ktoś miał, że ktoś umiał to łapać, to miał co zjeść. A jak takie były rodziny, co nie mieli nikogo takiego, żeby... To głodowali, umierali po prostu z głodu.
A pamięta pani nazwę miejscowości, w której pani mieszkała na Kazachstanie, na stepach? Jaka to była miejscowość?
Kazachstan to było Kazachstan, Akciubińska obłaść.
Mhm.
W Akciubińskiej obłaści bardzo daleko. Ale Rosja była bardzo bogata, bardzo bogata. Ale inaczej nas nie nazwali, tylko ty polska świnia. Ty polska świnia jesteś. A jak nas wieźli, to już uprzedzili ich tam przed tym, zanim nas tam przywiozą, to że to wiozą bandytów, złodziei, żeby się mieli na baczności, żeby uważali, bo możemy ich i pomordować. A tu się okazało inaczej. A jak wracaliśmy już do Polski, to płakali. To płakali. Zostańcie z nami, zostańcie. A mama mówi, nie, wy macie swój kraj, my mamy swój kraj. Ale wam to dobrze jest, wy, mówi, chleba macie mnogo, a u nas co? Nic.
Dużo osób zostało tam z Łomży? Czy dużo w ogóle wyjechało?
Proszę pana, dużo tam umarło z głodu, bo byli starzy, nie mogli sobie poradzić. A później już jak mieliśmy swobodę, mogliśmy jeździć gdzie chcemy, to wróciliśmy, proszę pana, na Ukrainę. I na Ukrainie byliśmy rok. To już na Ukrainie to mieliśmy kasza z mlekiem. To już były plantacje winogron. To już mieliśmy tak dosyta.
Weba de Jas.
<laughs> I chodziliśmy, jak żniwa były po żniwach, kłosy zbieraliśmy. Dużo to pracy było, bo trzeba młócić, trzeba było pójść na żarnach kręcić, mleć na mąkę. Mamusia się nauczyła chlebek piec, to miałam takiego brata ciotecznego, to on jak zobaczył, że mamusia już ciasto rozczynia na chleb, to latał po całej tej wiosce i krzyczał, klaskał w ręce. Ludzie, moja ciociulka dzisiaj chlebek piecze. Także wielka radość. <laughs>
Wróciła pani do Polski w roku?
Wróciłam do Polski w 1946 roku.
I proszę powiedzieć, jak wyglądała pani życie po powrocie?
No po prostu Było bardzo ciężko, bardzo ciężko. Pracy na razie nie można było dostać. No ale to jest całe szczęście było, wie pan, że to była pora letnia, czerwiec. Mamusia chodziła do lasu, na jagódki chodziliśmy, na łąki, tam czym co mógł, to aby zarobić te parę groszy, żeby chociaż ten chleb był. No i jakoś daliśmy sobie radę, że przeżyliśmy. Później dostałam się do pracy, do tego żłobka, potem do tej szkoły mnie wysłali. Także dobrze było.
Wspomniała Pani, że poszła Pani do szkoły, po której została Pani wychowawcą dzieci.
Tak, tak.
Jaka to była szkoła?
Szkoła wychowawcza.
Mhm, w Warszawie.
Tak, szkoła wychowawcza.
I jak wyglądała nauka w tamtym czasie? Jak to się odbywało?
Proszę pana, to były tak, były wykłady, po prostu tłumaczyli nam, jak przebywać z dziećmi, jak ich traktować, jak ich wychowywać, jak z nimi przeprowadzać różne zabawy. I były praktyki w żłobkach. I praktyki się odbywało w żłobku i później kierowniczka żłobka wydawała opinię tej osobie, czy ona nadaje się pracować z dziećmi, czy nie nadaje się. No ja oczywiście miałam taką <laughs> kierowniczkę, że nie chciałam jej puścić. Mówi: Renia, zostań u nas.
A Panią ciągnęło do Łomży.
<laughs> Ja mówię, pani kierowniczko, nie zostanę, bo tam mam mamę swoją, tam przebywałam, przeżywałam z mamą dole i niedole, to jej nie zostawię samej. I mamusię sprowadzimy. <laughs> Ja mówię, nie, wrócę do Łomży. No ale jej się podobało, że ja po prostu umiem prowadzić z dziećmi te zabawy różne, ale się nauczyłam. Ja i do tańca, i do różańca. <laughs>
Okej, wróciła Pani do Łomży, zaczęła Pani wychowywać dzieci w żłobku, w przedszkolu, tak?
Wróciłam do Łomży, potem dostałam się do żłobka tutaj w Łomży, otworzyli żłobek i poszłam do żłobka i w żłobku tu przepracowałam 40 lat.
Gdzie to było?
Pani redaktor z Białegostoku się dowiedziała, że to w Łomży jest taka pani, która przepracowała 40 lat, to przyjechała specjalnie wywiad ze mną przeprowadzić. Jak ja mogłam przepracować te 40 lat w jednym zakładzie? Ja mówię, pani redaktor, nie mogłam zmienić, bo to był mój zawód, a ten żłobek był tylko jeden, to musiałam.
A gdzie to było? W którym miejscu?
Proszę pana, to było tu w dole, Tam jest taki bank PKO, to jeszcze niżej, na ulicy Bernatowicza, naprzeciw gimnazjum ogólnokształcącego.
Teraz już tego tam nie ma.
Tam był żłobek, a teraz już nie ma.
Jak w ogóle doszło do tego, że założyła pani rodzinę? Jak pani poznała męża? Czy to było w Łomży, czy to było gdzieś poza Łomżą? Jak to wyglądało? Proszę trochę więcej coś o tym powiedzieć.
Cały czas w Łomży mieszkam. Cały czas, jak przyjechaliśmy tylko z Rosji, to cały czas już mieszkam w Łomży. I później mąż pochodził z Mławy, koło Warszawy. Zapoznałam męża, wyszłam za mąż. Także dobrze mi było. Mąż był pracowity, był elektryk, inżynier elektryk. Tatuś też był inżynierem elektrykiem, bardzo dobry, ale zginął też w Egipcie. Jest pochowany, tam jest tatusia grób. Także dużo, dużo w swoim życiu przeżyłam. I dobrego, i złego.
Tak jeszcze zapytam o pani męża. Gdzie go pani poznała? Gdzie był ślub? Tutaj w Łomży?
Nie, w Warszawie.
W Warszawie.
W Warszawie.
A czemu tak?
Chrzestny ojciec zrobił mi wesele.
Rozumiem.
<laughs> Bo mamusia była, wie pan, samotna. Nie była w stanie, żeby to chrzestny zajął się tym wszystkim, a mąż pochodził z Mławy, za Warszawy, także się tak złożyło, że było dobrze, że w Warszawie.
Miała pani dzieci.
Dwóch synów, tak.
Dwóch synów. Co się...
Jeden zmarł.
Jeden zmarł.
Tak, jeden zmarł, jeden żyje. Bardzo dobry jest.
Pomaga pani?
Bardzo, bardzo jest, bardzo dobry, bardzo taki obiad, 12 godzina to już on puk, bardzo dobry jest. I synowa dobra jest, i wnuczek, w ogóle rodzinka dobra jest.
A stan wojenny? Pamięta pani stan wojenny? Jak to w Łomży wyglądało?
A stan wojenny, proszę pana, to było w 1939 roku. Pierwszy nalot niemiecki, to moja siostra wracała ze szkoły i jak wyszła ze szkoły, pierwszy nalot, jak pierwsza bomba uderzyła, tak od tej pierwszej bomby została moja siostra zabita. Miała 15 lat.
Dużo wtedy ludzi zginęło w Łomży?
Bardzo dużo, bardzo dużo. Łomża była tak zniszczona, tu w ogóle stary rynek to był jedyny gruz. Uciekaliśmy <laughs> zawsze do tego. Tam taki był stary dom i tam były magle, magel taki do maglowania bielizny. To tam żeśmy do tej piwnicy się chowali. Co to by dało, żeby ta bomba <laughs> rąbnęła?
Co pani uważa w życiu za największy sukces? Swój własny.
Proszę pana, ja tylko jestem szczęśliwa i bardzo zadowolona, że ja przeżyłam tyle lat, mam tylu wychowanków w Łomży, wszyscy się kłaniają, przechodzą i każdy inaczej mnie nazwie, tylko moja mama. To jest moja mama. Ona mnie wychowała. To jest takie słowo usłyszeć, to jest bardzo przyjemnie. I tu mam dużo, dużo takich wychowanków, bardzo dużo.
A tak z drugiej strony, co uważa pani za jakąś porażkę, coś, co mogłaby pani inaczej zrobić w życiu? I żałuje pani czegoś w życiu?
No, nieraz żałuję, że nie mogłam dalej się uczyć. Do tego bardzo żałuję, no ale nie było. Finansowo nie pozwalało. Mamusia sama została, proszę pana, a pragnęłam skończyć wyższą szkołę. No ale że tak było, to i tak było dobrze, że tyle lat przepracowałam jako pracownik umysłowy.
A ma pani jakiś przekaz dla młodego pokolenia, dla młodych mieszkańców Łomży, którzy może by chcieli tutaj coś ze sobą zrobić?
Co ja bym powiedziała? Żeby dużo ludzi szanowali, seniorów szanowali, żeby dużo było uśmiechu, śpiewu, tańca, żeby naprawdę było wesoło.
Dobrze, to tak już dobijając do brzegu, proszę powiedzieć, czego pani można życzyć jeszcze? Do setki? Do dwusetki?
Ja tylko pragnę, tylko, wie pan, dożyć do 100 lat.
Największe marzenie.
100 latek skończę, <laughs> to będę szczęśliwa i już będzie.
Nic do szczęścia nie będzie potrzebne.
A jeszcze syn powiedział tak: mamusiu, jak mamusia skończy 100 lat, białe dwa konie, bryka i po całej Łomży będziemy mamusię wozić. To teraz prawnuczki nie mogą się doczekać, kiedy ja te 100 lat skończę. <laughs>
To będzie wydarzenie.
Tylko co przyjdę, to babciu jeszcze daleko. <laughs>
Ja w takim razie bardzo dziękuję pani za rozmowę, pani Regino. Przypominam też, że jesteśmy tutaj dzięki uprzejmości restauracji Kibinka na Starym Rynku w Łomży, restauracja Staropolska i Kresowa. Dziękuję wszystkim bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało i Życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Bardzo Łomżę swoją kocham. Ulubione moje miejsce to zawsze było nad Narwią. Tu są takie kamienne schody, po nich się schodziło. I kocham łąki, kocham lasy. To jak wakacje były, to zawsze spędzałam z rodzicami w lesie. Miałam kochanego ojca, ale niestety wcześniej zginął. Sowieci wywieźli do Rosji, tak samo jak i mnie. W 40 roku wieźli na Sybir do Kazachstanu. Tam przeżyłam katorgi. Głód, brud, po prostu. Pragnęłam tylko kromki chleba, czy ja jeszcze kiedy w rękę wezmę. Chodziliśmy, później zawdzięczaliśmy nasz powrót do Polski generałowi Andersowi. On nam załatwił, że mogliśmy już mieć wolność, mogliśmy chodzić gdzie chcemy, gdzie chcemy jechać. No i mamusia moja to była taka energiczna babka i mówi, już tutaj nie zostaniemy na zimę, wracamy dzieci do Polski. I wtedy jechaliśmy tak, to w wagonach towarowych z końmi, z krowami. Ruscy pomagali. Byli tacy, co nienawidzili Polaków, ale byli i tacy, co pomagali. Tylko mówi, cicho być w wagonie, jak będzie na przystanku nas tam gdzieś tam na dworcu, bo was rozstrzelają i mnie rozstrzelają. I taki był mój powrót do Łomży. Dotarliśmy do Lwowa. W Lwowie jeszcze tam przebyliśmy pół roku u zakonnic w klasztorze. Zakonnicy tam nas przyjęli, tych uchodźców. I im też dużo zawdzięczamy. No i wróciliśmy do Polski w 46 roku. I poszłam do pracy. Pracowałam w żłobku. Później wyjechałam do Warszawy do szkoły, skończyłam szkołę wychowawczą. Zaczęłam pracować i przepracowałam 40 lat w żłobku z dziećmi. Takimi od 3 miesięcy do 3 lat. Pracę swoją bardzo kochałam. I teraz po prostu brakuje mi tych dzieci, tego wszystkiego, bo jestem sama teraz w domu. Była rodzina, rodzina się rozeszła, a jestem teraz sama. To tak jeszcze w dzień to w dzień sobie pochodzę tu po skwerku, porozmawiam, pośmieję się, poskaczę, <laughs> pobykam. Tylko najgorszy wieczór taki samotny jest. I ja uważam, że starszy człowiek to jest biedny na stare lata.